Dzień dobry, drodzy Państwo, witamy po raz kolejny z Abu Dhabi. Tym razem będzie nieco więcej atrakcji. Największą atrakcją są oczywiście bandurscy.
I ja.
Ty jesteś zawsze, Dareczku.
Nie, ja już jestem z tobą teraz. Możemy mówić.
Pokażemy Wam w pierwszej kolejności to, po co przyjechaliśmy tutaj. Formuła 1, finał Grand Prix.
Ale oni są... Ludzie, marzenia się spełniają. Znaczy, żony spełniają wasze marzenia.
Dareczku, a co dzisiaj ubrałeś, żeby pasować do tego luksusowego wnętrza?
Swoje spodenki, koszulkę tutaj, biedry. Biedry nowy szyk mody.
Dareczek rzadko tak jak sroka w kość, a tym razem za jastrzębiem tak.
Sokół, nie jastrząb, ty. Sokół.
Ale prześliczne zwierzę.
No cześć.
Prześliczny jest. Że chodzisz drugi dzień w kraju arabskim w t-shircie, który wygląda tak samo.
Wygląda, ale oni też się ubierają non-stop tak samo i to 7 dni w tygodniu w białe szaty.
Michasiu, bo trzeciej ręki na razie jeszcze nie wyhodowałam. Lecimy. Ludzie zarządzający hotelem kładą ogromny nacisk na to, żeby człowiek czuł się tutaj wyjątkowo i za to wielkie propsy. To jest taka, powiedziałabym, bardziej sztywna, ale w tym dobrym tego słowa znaczeniu wersja Las Vegas. Dużo tu inspiracji, aczkolwiek czuć tu też dużą kastowość. U mnie nie ma na przykład wewnętrznej zgody na to, więc ja im większa kastowość w danym kraju, to tym szerzej się uśmiecham do pana, który mi otwiera drzwi, do ludzi, którzy wydaje mi się są czasami niezauważeni.
Ja też czasami, jak jestem przy tobie, to tak się czuję, że trochę zapominasz o mnie.
Dareczku, to się nazywa mieć swoje pasje w życiu. Ja rozumiem, że z twoich pasji jest sen, jedzenie i żona.
Półpaśce chyba w życiu.
I jeszcze praca. O, dobra, praca to na pierwszym miejscu. Ty jakbyś miał taką żonę, swoją wierną fankę, to byś się znudził po miesiącu, więc ciesz się, że masz za kim tęsknić. Jak ty pięknie wyglądasz, moja droga. A jak ty pięknie wyglądasz. Jesteśmy we włoskiej restauracji i sięgam śmiało po pizzę gourmet. Wiecie, to taki trochę oksymoron. Pizza, czyli najprostsze, najpyszniejsze jedzenie, a gourmet, no to kij w tyłku. Sama jestem ciekawa, co z tego wyjdzie. To wygląda klasycznie. A smakuje?
Wybitnie. Ojejku, czuję ten piec, nie? Poważnie. Czuję drewno w niej. Pyszna jest.
Michaś, jak tam twoja zwykła pizza z rybą?
Kurde, świetnie. We Włoszech ciężko o taką pizzę. Poważnie, naprawdę. To jest tak dobre.
Smacznego, Asiu, z twoim wyborem.
Tak, ja czekam na swoją kolejkę.
Ale serek.
Mały pączek, proszę. Pączki do rączki. O, do paluszka nawet.
Bomboloni.
Emirates Palace został wybudowany w 2005 roku i jest najbardziej luksusowym hotelem Abu Dhabi. Widać, że to powód do dumy dla lokalesów. Jego budowa kosztowała 3 miliardy dolarów, co sprawia, że jest trzecim najdroższym hotelem świata.
Okazuje się, że jeszcze aż tak zdziedziali nie jesteśmy pierwszego dnia w Abu Dhabi.
Yes, Island?
Idziemy
Yes.
Yes, Island.
Tiesto.
Etihad Park.
Imprezka, po prostu.
Tak jest. Idziemy na tę imprezkę tylko dlatego, że wiemy, że skończy się o 23, a potem idziemy już w kimę.
W Polsce będzie 20.
<laughs> No rzadko znam tą piosenkę Tiesto, więc bardzo się cieszę. Chodzimy na najlepszych piosenkach. Ja nie wiedziałam, że Tiesto zabrał się za lata 80. taki hit albo ten o na przykład. No.
Czuję się trochę niepocieszona, że mnie zabieracie. Ja się dopiero zaczęłam rozkręcać.
Ale żeby dojechać do hotelu, trzeba najpierw złapać taksówkę.
Yalla, yalla.
Tak naprawdę romantycznie, chłopaki, tak? Fajnie tu wyglądacie. Tylko bez sensu, Darku, ten dystans. Od kiedy ty jesteś taki nietykalski?
Nie wolno.
Idziemy spać. Żeby pancio i pancia nie musieli chodzić. Podwiozą nas na basen, a co? Thank you, sir.
Welcome, ready?
Yes, ready, steady.
I could never hold you down.
Te hamaki to jest nasze miejsce, Asia. Tak jest. Nasze miejsce na ziemi dzisiaj.
Nie sięgam dna.
Sam Dariusz na basenie. Prawie że private experience. O nie! O nie! Pierwszy dzień.
Nie gadaj.
Nie, nic się nie stało, tylko po prostu miałam tu... Michasiu najdroższy.
Ja już ci otwieram, daj mu żyć. On jest na wakacjach.
Are we out of time? Will we be swallowed on us now?
Ludzie, marzenia się spełniają. Znaczy, żony spełniają wasze marzenia.
Masz coś takiego, że przez chwilę się zastanawiasz, czy na to zasłużyłaś. No, kurde tak.
Całokształtem i swoimi odważnymi marzeniami. Tak. Dareczku, w następnym wcieleniu ty w F1, a ja tam z chłopakami i dziewczynami to robię, otwarcie.
Patrz, jak lecą!
Co się mówi, Dareczku?
Bóg zapłać, kochanie. Bóg zapłać.
Za 8 minut zawodnicy wjeżdżają na tor. Będziemy to podziwiać, można powiedzieć, z pierwszej ręki.
Ale oni jeżdżą. Lecisz! Ale poszło bokiem.
A tak wygląda F1 dla tych, którym zachciało się lodów, a u nich nie było w loży. No idziemy szukać. Dużo lepiej oglądać to wszystko z pozycji telewizora, bo więcej widać. Ale nie da się ukryć, że nawet widząc ten jeden jakże ważny zakręt i widząc, że to się właśnie w tym momencie zaczęło na tym stadionie, ciężko nie odczuwać tej zbiorowej ekscytacji.
Jestem tak zestresowany.
Dariusz, zobacz, co je Michał. Być tutaj to wydarzenie, ale szczerze mówiąc, dużo lepiej ogląda się to na Netflixie, <laughs> więcej widać.
Znaczy, rzekłbym, że jestem bardzo poirytowany, że nie ja jeżdżę.
To inna para kaloszy.
O kurde! Niesamowite. Tutaj tor, a tu wszyscy bawią. Pokaż. Przed mariną.
Tam są różnego rodzaju lounge. Nasz jest po przeciwnej. I całkiem miły widok, nie?
No, na parking.
Kto wygrywa? Verstappen.
Organizatorzy zapewniają wiele atrakcji widzom. Oprócz obserwacji F1 można zmieniać opony w bolidzie na czas albo wybrać się na koncert. Dzisiaj zagra dla nas Shania Twain.
Jako
Dobrze było!
Jednostki się nie dostosowały.
Już za 4 lata, już za 4 lata.
No, we have round two.
Yeah!
I don't want your Fortnite.
Shania to też nie był my first choice, ale za to na koncercie Foo Fighters bawiłam się wyśmienicie.
A macie, chłopaki, świetną fotę z koncertu.
Tak.
Safran, safranade. Po co lemonade, moi drodzy, jak można prawilne safranade? No mam nadzieję, że będzie dobrze smakować, co najmniej tak dobrze jak lemoniada. Tak wygląda, moi drodzy, safranade. No można by zamiast szampana do jajeczniczki, jakby się uprzeć. Za chwilę koniec z tymi luksusami, przenosimy się do Ibisa, więc zaznajmy jeszcze chwili. Bo w Ibisie to co najwyżej jakaś fanta. Ale tak jak Dareczek powiedział pierwszego dnia w Abu Dhabi, nie możesz się czego doczekać?
No tak tropików, domeczku.
Dżungli, naturki.
Mhm. Tak.
No, my to jednak jesteśmy para pustelników. Jak się nazywa człowiek, który siedzi w lesie z zawodu?
No. Leśniczy.
O właśnie, para leśników.
Już teraz wiem, jak się czuje Danny DeVito, spotykając jakiegoś koszykarka. Proszę. To jest to.
Thank you, sir. High five. <laughs> For me, lower. Thank you, sir. No i teraz czar pryska. To Ibis, please.
Dorabiam tu. To nie jest tanie. Dorabiam.
Bardzo miłe powitanie, a do tego nasze nowe miejsce lokalizacyjnie jest w punkt, bo jest 17 minut do Wake Parku i 9 minut od wielkiego zamku szejka Zajeka, wielkiego meczetu.
Proszę. A do F1 ile mamy?
Słucham?
Do F1 ile mamy?
Pół godziny. No ma się te chody, że nie garden view, tylko prawie że ocean view. Thank you, sir. Good morning once again. Jeśli nie czujesz się jak w nastroju do podejmowania dużej ilości decyzji, to nie idź do libańskiej restauracji. To jest wszystko.
To jest wszystko. Pychotka.
Idziemy do Pałacu Prezydenckiego, który, jeżeli oglądaliście już nasz odcinek sprzed 2 lat z Abu Dhabi, zrobił na nas wielkie wrażenie. Jak zrobi tym razem, to się okaże, ale przede wszystkim chcemy je pokazać, nie wrażenie, tylko komnaty Asi i Michałowi. Pałac kosztował prawie że 500 milionów, tylko nie pamiętam, czy dolarów, czy dirhamów. Nie jest to pałac mieszkalny, służy do podbijania turystyki Abu Dhabi. Przepiękne miejsce i w środku, i na zewnątrz. Aby wejść, należy okryć swoje gołe ramiona i gołe kolanka. Zatem ja przygotowana do tematu zakrytych nóg, ale Michał?
Mama!
Oj, tam bez nabijanka.
A może się właśnie chłopak po raz pierwszy dowie czegoś na swój temat?
Ale zobacz, u nas to tak kolorystycznie całkiem, całkiem, ale czym pani się kierowała, dobierając Michałowi te kwiatki?
Dostępnością.
To się nazywa mieć drzwi. <laughs> Michaś, taki jesteś lichy jesteś przy tych drzwiczkach.
Zgadzam się.
No tutaj złoty, a skromny, no nie pasuje. I mam nadzieję, że zaraz wszyscy nie usłyszymy, że Dareczek też by tak chciał na Senatorskiej, co?
Nie.
Swoją drogą chapeau bas, że to nie wypalcowane. Myślę, że wiele takich turystek co ja.
Pewnie tak.
A czyściutkie.
O, ja jestem.
Jakby ktoś chciał odpocząć od luksusów, może wejść na chwilę do Cuba, który tak, z zewnątrz wygląda jak kolejne srebrno świecące cacko, a w środku jest po prostu miejscem, gdzie można usiąść.
Na drzemkę. Idę na porcelanę.
Yes, sir. What's your turkey sandwich?
No i
Czuję jak podrobiona.
Chodź tam.
kofola?
Taka półherbatka.
Widać, że Abu Dhabi postanowiło zrobić sobie taki, powiedzmy, Wilanów, takie bardziej bogate miejsce, do którego warto przyjechać, ściągnąć turystów. Jest tutaj Pałac Prezydencki naprzeciwko Emirates Palace, czyli trzeci na świecie najdroższy hotel, w którym też nocowaliśmy i też wam pokazaliśmy, jak wygląda od środka. I tam daleko Etihad Towers, te cztery, pięć. Pięć budynków, które możecie znać chociażby z Fast and Furious.
Przesuń się, nie widzę mechanu, jak się układam.
Jakby się ktoś zastanawiał, jakie jeszcze ukryte talenty nosi w sobie Dariusz. Dariusz potrafi wszystko, również ułożyć górkę. Chyba lepiej niż pani Lokales.
Pod górkę. No lepiej trochę.
Moi drodzy, za chwilę wejdziemy do symbolu czystości, piękna. To jest przepiękny obiekt, o którym wiele zwiedzających świat marzy. Wybudował go szejk Zayed. Miał on rozmach Zayed.
Zajed. A powiedziałeś zajek.
Naprawdę, i ty, mężu, musisz być fact-checkerem. 100 tysięcy ton marmuru z Macedonii. To surowiec, z którego powstała ta przepiękna biała budowla, która ma symbolizować czystość, dlatego też kobiety wchodząc muszą mieć zakryte włosy, a mężczyźni kolana. I jest bardzo przyjemnie zaznać tej ciszy i spokoju po 3 dniach formuły.
W Abu Dhabi lubią robić rzeczy największe. Wiadomo, że to przyciąga turystów, ale czasami faktycznie są to rzeczy legendarne. Jak oto ten dywan. Drodzy Państwo, był on tworzony przez 1200 rzemieślników i jego koszt wynosi 8,5 miliona dolarów. Takiego to by się nie powstydził żaden Aladyn.
Piękny budynek, naprawdę.
Excuse me? Are you waiting for a taxi?
We bring taxi. Yes, ma'am. Where do you wanna go?
Whenever with you.
Brawa.
Because you give me the breakfast, that's the reason. <laughs> Co, Dareczku, fajny ten Taj Mahal, co?
Przecież to nie jest Taj Mahal.
No ja wiem, ty się znasz na geografii.
Nie znam, tylko gadałyście, no. Pewnie w Indiach jest, nie?
A świetnie jest, że można zwiedzać różne kuchnie. Wczoraj libańska, dzisiaj z Bejrutu, co?
Jak to w dużym mieście.
Ale fajnie, że tak różne kraje. Wczoraj, dzisiaj.
W co ty mnie ubierasz, Mycha?
No wyczaiłeś, że wpadasz w pułapkę, bo Bejrut to stolica Libanu. <laughs> Ale to prawda, teraz zabierzemy Państwa do restauracji, w której już zdążyliśmy złożyć zamówienie. Będzie to śniadanko w jakim kraju?
W Abu Dhabi.
A pochodzi skąd?
Z Bejrutu.
Kuchnia? Który jest stolicą?
Czegoś tam jest na pewno.
Libanu.
Mówię właśnie.
Libanu, do którego na chwilę obecną podróżować raczej się nie rekomenduje ze względu na sytuację geopolityczną.
Tak? A co tam jest? PiS rządzi czy co?
Dość podobnie, ale bardziej hardkorowo.
Co ty gadasz?
No tak, no bo to jest blisko Izraela, nie?
A?
Dość. Dareczku, jak to jest nosić trzeci dzień tą samą koszulkę?
Ej, wziąłem 4 takie same koszulki. Wiesz o tym dobrze.
To kolejna pułapka.
To jest niewiarygodne. Jakby mnie nie było w twoim życiu, to byś kontentu nie miała, nie? Jaka ty byś była smutna na tym YouTubie.
I wice Versace. Nawet te ichniejsze pity są wydarzeniem. I oliweczki.
Takie thank you przez łzy.
Co za prezenciki. No, jak prezentu się nie odmawia. O.
Papa smakuje.
Ale pyszne.
To już nasz ostatni dzień w Abu Dhabi i z jednej strony nie mogę się doczekać, aż pojedziemy dalej, bo jednak ten miejski klimat bogactwa to nie do końca mój świat. Ja bardzo szanuję, co tutaj widzę, czego doświadczamy, bo jest to w najlepszym stylu. Jeżeli można powiedzieć, że chwalenie się pieniędzmi może być w dobrym stylu, to uważam, że tutaj w Abu Dhabi właśnie tak to wygląda. Niezwykle uprzejmi ludzie. Bez względu na to, w co jesteś ubrany, jesteś turystą, nawet jak jesteś przysłowiową turystką z gołym brzuchem, to traktują cię tu bardzo kulturalnie. Ja już spakowana i już jutro wyjeżdżamy, ale zanim to pokażemy wam jeszcze jedną przepiękną rzecz, już taką bardziej w moim klimacie, bo bardziej będzie to natura. Do moi drodzy, pojedziemy na pustynię. Tak jest, na zachód słońca. Który pieszy? Do wymiotów? Będzie paw?
Nie, ale to nie jest dam.
Co Michał, nie za fajnie.
No w ogóle. Potwierdzam tylko to, że nie chodzę na żadne rollercoastery. Patrzcie, jestem cały mokry normalnie, nie? Się kurwa pierdoli, sam sobie jeździ.
Za chwilę łapiemy samolot na Sri Lankę, gdzie spędzimy 10 dni, więc możecie się spodziewać co najmniej 3 świetnych odcinków. Do zobaczenia na Sri Lance. Pa!